Witajcie kochani. Witam Was w dzisiejszym sobotnim poranku w naszym projekcie Słowo. Dzisiaj wspólnie zajmiemy się Ewangelią według świętego Mateusza. Jest to rozdział 17, wersety od 10 do 13. Ewangelia jest dosyć krótka, naprawdę jest bardzo, bardzo mało zdań, ale jak w każdej Ewangelii Jezus bardzo dużo do nas przez nią mówi. Wystarczy tylko chwilę, by usiąść nad nią, pomodlić się i już wiemy, co Jezus chciał nam powiedzieć przez nią. Więc z racji tego, że jest ona niezbyt obszerna, to ją przeczytam. <laughs> Przyjście Eliasza. Zapytali go uczniowie, czemu więc nauczyciele Pisma twierdzą, że najpierw musi przyjść Eliasz? Odpowiedział, Eliasz rzeczywiście przyjdzie i wszystko naprawi. Wiedzcie jednak, że Eliasz już przyszedł, ale go nie rozpoznali i postąpili z nim tak, jak im się podobało. Podobnie Syn Człowieczy dozna od nich cierpień. Wtedy uczniowie zrozumieli, że mówił o Janie Chrzcicielu. I myślę sobie, że poprzez tą Ewangelię Jezus chce powiedzieć Tobie i mi, że nie warto oceniać człowieka po jego wyglądzie, nie warto go skreślać od razu, tylko żebyśmy byli pełni miłości do drugiego człowieka, do bliźniego, byśmy nie skreślali go od razu, bo właśnie ten człowiek może kryć w sobie wielkie dobro, którym chce nas obdarzyć, a przez to, że go skreślimy, obrzucimy błotem, będzie tylko cierpiał. I tak właśnie tutaj Jezus przedstawił historię Jana Chrzciciela, który przecież nie chciał źle dla ludu, chciał powiedzieć o Jezusie, który jest ukochany, który jest miłosierny, który da wiele miłości. Jednak ludzie, postąpili z nim tak, jak chcieli, nie przyjęli go zbyt, zbyt radośnie. I właśnie w tym tkwi cały sens, żeby być dla innych bardzo dobrym człowiekiem, żeby właśnie każdy posiada historię, o której żadna z nas nie ma całkowicie pojęcia i dlatego nie możemy nikogo oceniać od razu, bo naprawdę dzieją się bardzo różne rzeczy i Jezus o tym wie, bo Jezus jest osobą, która wie o wszystkim, co się dzieje w naszym życiu. To On wie, dlaczego płaczemy, dlaczego się cieszymy i On jako jedyny wie, dlaczego wynikają jakieś różne nasze zachowania w sytuacjach. Dlatego właśnie chcę pokazać Ci, tata, że w każdym kryje się dobro i żeby właśnie cenić ludzi i właśnie dawać im szansę, bo jest naprawdę warto.
Dzięki, kochani. Dzisiejsze słowo i rozważania naprawdę były dosyć krótkie. Mam nadzieję, że pomimo to bardzo dobrze się bawiliście, <laughs> że bardzo miło spędziliście czas i przede wszystkim, że spędziliście go z Jezusem, ze słowami Jezusa. Trzymajcie się cieplutko, zapraszamy Was na inne nasze projekty i do zobaczenia. Cześć!